W trzecią rocznicę ślubu poprosiłam męża, by podszedł do mnie i pokroił tort. Podszedł, podniósł tort i rzucił mi go w twarz. Jego sekretarka śmiała się obok niego. Ze złością rzucił we mnie papierami rozwodowymi i ogłosił swoje nowe małżeństwo z sekretarką. Byłam w szoku. Nie możesz tego zrobić. Wykrzyknąłem. Potem wyrzucił mnie z imprezy. Postanowiłam się zemścić. Następnego dnia, kiedy się obudził, miałam dla niego wielką, szokującą niespodziankę. Nazywam się Dorothy Carter i to jest historia mojego życia, życia, które kiedyś uważałam za idealne. Byłam po trzydziestce, szczęśliwą żoną Allena, bogatego biznesmena po czterdziestce. Mieszkaliśmy w Dallas w Teksasie, gdzie słońce często świeciło jasno, a niebo wydawało się nie mieć końca. Allen był właścicielem odnoszącej sukcesy firmy importowo-eksportowej, a ja miałam stałą pracę jako pracownik biurowy. Byliśmy małżeństwem od trzech lat i byłam pewna, że się kochamy. Zawsze wierzyłam, że miłość może pokonać wszystko. Ale tego wieczoru wszystko się zmieniło. To była nasza trzecia rocznica ślubu i zaplanowałem kameralną uroczystość w domu. Udekorowałam jadalnię świecami i kwiatami, ostrożnie stawiając na stole zamówiony tort. Aromat pieczonego kurczaka wypełnił powietrze, danie, które wiedziałam, że Allen uwielbia. Z trudem powstrzymywałam podekscytowanie, czekając na jego powrót z pracy. Moje serce biło z niecierpliwości. To miał być dla nas wyjątkowy wieczór. Gdy zegar wybił siódmą, usłyszałam znajomy dźwięk samochodu Allena wjeżdżającego na podjazd. Pośpieszyłam do drzwi z promiennym uśmiechem na twarzy, gotowa go uściskać. Ale kiedy otworzyłam drzwi, byłam zaskoczona. Obok niego stała Tara, jego sekretarka, młodsza kobieta z łatwym śmiechem i pewnością siebie, której nigdy wcześniej nie zauważyłam. Wszystkiego najlepszego z okazji rocznicy. Wykrzyknął Allen, jego głos był jasny, ale pozbawiony zwykłego ciepła. Dzięki, Allen. Udało mi się odpowiedzieć, wymuszając uśmiech, gdy spojrzałam na Tarę, która wydawała się cieszyć tą chwilą trochę za bardzo. Moje serce zatonęło jeszcze bardziej. Dlaczego ona tu była? To był nasz wyjątkowy dzień. Czyż to miejsce nie jest piękne? Powiedziała Tara, rozglądając się dookoła. Naprawdę przeszłaś samą siebie, Dorothy. Dzięki, ja zaczęłam, ale moje słowa ucichły. Pokój wydawał się duszący, a śmiech między nimi wisiał ciężko w powietrzu. Chodź, pokroimy tort. Zasugerowałem, próbując przywrócić nastrój do tego, co świętowaliśmy. Mój głos lekko drżał, ale byłam zdeterminowana, by nie okazywać swojego dyskomfortu. Allen wzruszył ramionami, zerkając na Tarę z uśmiechem. Jasne, miejmy to już za sobą. Poprowadziłam ich do stolika, a moje serce przyspieszyło.
Czułam się jak aktor w sztuce, publiczność czekająca na rozwój wydarzeń. Kiedy ustawiłam się przed tortem, zawołałam, Allen, chodź, czas pokroić tort. Ale zamiast gorliwego męża, którego się spodziewałam, zobaczyłam zmianę na twarzy Allena. Wyglądał na zirytowanego, jego oczy zweziły się. Gdy podszedł do mnie, chwycił nóż, ale zamiast kroić tort z radością, rzucił go gwałtownie w dół, przecinając kolejne warstwy. To głupie, krzyknął, a w jego oczach błysnęła złość. Zamarłam, ogarnęła mnie dezorientacja. Co się stało? Zapytałam, mój głos ledwo przekraczał szept. Nagłym ruchem Allen podniósł cały tort i, ku mojemu szokowi, rzucił nim prosto w moją twarz. Ciasto rozprysnęło się wszędzie, na moje włosy, sukienkę, serce. Stałam tam, zamrożona w niedowierzaniu, a słodki lukier spływał mi po policzkach. Allen, co ty wyprawiasz? Zawołałam, upokorzona przed naszymi gośćmi, którzy sapnęli i cofnęli się. Tara zaśmiała się okrutnym dźwiękiem, który odbił się echem w moich uszach. Już cię nie lubię. Wynoś się z mojego życia, krzyknął. Jego głos był mieszanką wściekłości i czegoś jeszcze, czego nie mogłam rozszyfrować. Poczułam, jak powietrze opuszcza moje płuca, gdy dotarła do mnie rzeczywistość jego słów. O czym ty mówisz? Allen, proszę. Błagałam. Mój głos pękał. Możemy o tym porozmawiać. Kropka, ale on skończył słuchać. Żenię się z Tarą. Ona jest wszystkim, czego potrzebuję, a ty mi tylko przeszkadzasz. Świat wokół mnie rozmył się. Słyszałem szmery naszych przyjaciół i rodziny, szok wypisany na ich twarzach. Chciałam krzyczeć, płakać, robić cokolwiek innego niż stać tam z ciastem kapiącym mi z brody. Chyba nie mówisz poważnie. Zająknęłam się, czując przepływające przeze mnie niedowierzanie. Allen rzucił papiery rozwodowe na stół, dźwięk był ostry i ostateczny. To koniec, Dorothy. Idę dalej. Odwrócił się do Teiri i zaborczo objął ją ramieniem. Jest moją nową partnerką biznesową i przyszłą żoną. Słowa zawisły w powietrzu, dusząc mnie. Moje serce rozpadło się na milion kawałków. Jak śmiesz. Krzyczałam, łzy spływały mi po policzkach. Nie możesz tego zrobić. Zbudowaliśmy razem życie. Już nie, powiedział zimno Allen, odwracając się do mnie plecami. Patrzyłam, jak odchodzi, zostawiając mnie samą.
Z mieszanką wstydu i wściekłości płynącą w moich żyłach. Śmiech Tejri zabolał jeszcze bardziej niż upokorzenie. Ledwo mogłam myśleć, gdy potknęłam się i wyszłam z pokoju, czując każdy kawałek bólu, który właśnie zadał. Świat wydawał się surrealistyczny, jak zły sen, z którego nie mogłam się obudzić. Po wyjściu na zewnątrz znalazłam się w chłodnym wieczornym powietrzu, z trudem łapiąc oddech. Potrzebowałem wsparcia. Nie mogłam stawić temu czoła sama. Bez zastanowienia chwyciłam za telefon i zadzwoniłam do Sofii, mojej najlepszej przyjaciółki. Dorefi? Co się stało? Zapytała z troską w głosie, gdy tylko odebrała. Potrzebuję cię. Możesz przyjechać. Wydusiłam z siebie, mój głos drżał. Już jadę, powiedziała, a ja rozłączyłem się, opierając się o ścianę i próbując zebrać myśli. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że moje życie może wywrócić się do góry nogami w jednej chwili. Alan i Tara roztrzaskali moje serce i mój świat, a ja wiedziałam, że muszę znaleźć sposób na odzyskanie kontroli. Czekając na Sofii, zdałam sobie sprawę, że nie pozwolę, by ta zdrada mnie zdefiniowała. Znajdę sposób, by stanąć w swojej obronie i odzyskać swoje życie, bez względu na to, jak trudne to będzie. Noc dopiero się zaczynała i nie miałam pojęcia, co mnie czeka, ale byłam zdeterminowana, by stawić temu czoła. Kiedy przyjechała Sofii, rzuciła się w moją stronę, obejmując mnie ramionami. Co się stało? Widziałam ciasto na tobie. Co zrobił Alan? Załamałam się. Wszystko się na mnie zawaliło. Rzucił mi tortem w twarz i wręczył papiery rozwodowe. Zostawia mnie dla Tejri. Oczy Sofii rozszerzyły się w szoku. To okropne. Zasługujesz na coś lepszego, Dorefi. Wiem, powiedziałam, ocierając łzy wierzchem dłoni. Ale muszę coś zrobić. Muszę się dowiedzieć, co się naprawdę dzieje. Sofii spojrzała na mnie, jej wyraz twarzy stał się poważny. Co masz na myśli? Dowiem się, co naprawdę knuje Tara. Nie mogę pozwolić, żeby uszło im to na sucho. Muszę poznać prawdę. Z Sofii u boku poczułam iskierkę nadziei. Byłem zdeterminowany, by odkryć sekrety czające się w cieniu mojego życia i odzyskać moc, której pozbawił mnie Alan. Czekała mnie trudna podróż, ale byłam gotowa walczyć o swoją przyszłość bez względu na wszystko. Kilka następnych dni to był wir emocji. Po tej strasznej nocy wprowadziłem się do Sofii. Jej mieszkanie było małe, ale przytulne, wypełnione żywymi kolorami i ciepłem, którego rozpaczliwie potrzebowałam. Wciąż zmagałam się z szokiem po zdradzie Alana, ale jedno było jasne. Nie mogłam siedzieć z założonymi rękami i pozwolić mu odejść bez szwanku.
Potrzebowałam odpowiedzi i musiałam wiedzieć, w co tak naprawdę zamieszana jest Tara. Pewnego ranka Sophie usiadła ze mną przy kawie z poważnym wyrazem twarzy. Dorothy, musisz być ostrożna. Tu już nie chodzi tylko o twoje małżeństwo. Wygląda na to, że Tara knuje coś podejrzanego. Przytaknęłam, wpatrując się w filiżankę. A gorycz kawy odzwierciedlała gorycz w moim sercu. Myślałam o tym samym. Alan nie zostawiłby mnie dla niej bez powodu. Muszę się dowiedzieć, co tak naprawdę się między nimi dzieje. Sophie pochyliła się do przodu. Rozważałaś wynajęcie prywatnego detektywa? Kogoś, kto mógłby zbadać przeszłość Tary i interesy Alana. Przeszło mi to przez myśl, ale zawahałem się. Myślisz, że to naprawdę by pomogło? Jak najbardziej. Zasługujesz na poznanie prawdy, a jeśli są zamieszani w coś nielegalnego, musisz zebrać dowody. Powiedziała stanowczo. Tego wieczoru, po długim dniu zastanawiania się nad kolejnymi krokami, usiadłem przed laptopem, szukając prywatnych detektywów w Dallas. Natknąłem się na Toma Reynoldsa, który miał solidne recenzje i reputację odkrywcy prawdy. Czułem się jak przeznaczenie, gdy zadzwoniłem do niego i umówiłem się na spotkanie następnego dnia. Kiedy przybyłem do biura Toma, byłem zdenerwowany, ale zdeterminowany. Przywitał mnie ciepłym uśmiechem i gestem, bym usiadła. Więc... Dorothy, co cię tu sprowadza? Zapytał profesjonalnym, ale zachęcającym tonem. Wzięłam głęboki oddech. Mój mąż, Alan, właśnie zostawił mnie dla sekretarki, Terry. Podejrzewam, że jest zamieszana w coś nielegalnego i potrzebuję twojej pomocy, żeby się tego dowiedzieć. Tom słuchał uważnie, gdy opowiadałam o wydarzeniach prowadzących do mojej katastrofalnej rocznicy. Zmarszczył brwi, gdy opisałam obecność Terry tamtej nocy i nagłą agresję Alana. Wygląda na to, że chodzi o coś więcej niż tylko nieudane małżeństwo, powiedział w zamyśleniu. Mogę ci pomóc, ale będę potrzebował twojej pełnej współpracy. Wszelkie szczegóły będą pomocne. Przytaknęłam, czując poczucie celu. Muszę wiedzieć, co ich łączy i czy firma Alana jest zamieszana w coś nielegalnego. Zostaw to mnie. Zacznę od sprawdzenia przeszłości Terry i jej ewentualnych powiązań z biznesem Alana. Sprawdzę również wszelkie nietypowe działania w jego firmie. Zapewnił mnie Tom. W miarę upływu dni próbowałam skupić się na pracy i zająć czymś innym, ale myśli o Alanie i Tarze wkradały się do mojego umysłu częściej, niż mi się to podobało. Nie mogłam pozbyć się uczucia zdrady. Nie mogłam też zignorować narastającej ciekawości, co odkryje Tom. W końcu, po tygodniu niespokojnego oczekiwania, Tom zadzwonił do mnie z wiadomością. Dorothy, mam pewne informacje, które musisz usłyszeć.
Powiedział poważnym tonem. Chodzi o Tarę. Spytałam z przyspieszonym biciem serca. Tak, ale nie tylko o nią. Tara jest nie tylko sekretarką Alana. Była zamieszana w nielegalny handel narkotykami, używając jego firmy importowo-eksportowej jako przykrywki dla swoich operacji. Poczułem, jak krew odpływa mi z twarzy. Co masz na myśli? Tom kontynuował. Przemycała narkotyki do i z kraju, a ja znalazłem dowody na jej powiązania ze znanymi handlarzami narkotyków. Wygląda na to, że Alan może być w to zamieszany, wykorzystując biznes do ukrycia jej działalności. Mówisz poważnie? Sapnęłam, próbując przetworzyć informację. Tak, mógł, odparł Tom. Ale jest jeszcze gorzej. Znalazłem zapisy dużych transakcji finansowych, które nie pasują do legalnych transakcji biznesowych. Alan może defraudować fundusze na wsparcie tych operacji. Mój umysł szalał, gdy przyswajałem szokujące rewelacje. Co teraz zrobimy? Tom przerwał, zastanawiając się nad kolejnymi słowami. Musimy zebrać więcej dowodów. Jeśli uda nam się zbudować solidną sprawę przeciwko nim, możemy potencjalnie zaangażować władzę. Ale to wymaga czasu i starannego planowania. Poczułam przypływ determinacji. Jestem gotowy. Chcę zobaczyć, jak stają przed wymiarem sprawiedliwości. Nie ujdzie im to na sucho. Tom uśmiechnął się, wyczuwając moją determinację. To dobrze. Zaraz się tym zajmę. Odkryjemy prawdę i będę cię informował na każdym kroku. Po rozłączeniu się, odwróciłem się do Sofii, która z niepokojem czekała na wieści. Nie uwierzysz, czego się właśnie dowiedziałem. Powiedziałem, mój głos drżał ze strachu i podekscytowania. Powiedz mi. Nalegała, pochylając się do przodu. Tara nie jest tylko sekretarką. Jest zamieszana w handel narkotykami, a Alan też może być w to zamieszany. Wykrzyknęłam, moje serce przyspieszyło. Oczy Sofii rozszerzyły się. To poważna sprawa, Dorothy. Musisz być ostrożna. Wiem, powiedziałam, biorąc głęboki oddech. Ale nie mogę się teraz wycofać. Muszę poznać całą prawdę. Dzięki wsparciu mojej przyjaciółki i pomocy Toma, byłam gotowa zagłębić się w przestępczą działalność Alana i Tary. Poczułam, jak zaczyna we mnie narastać poczucie siły. Nie chodziło już tylko o zdradę. Chodziło o sprawiedliwość i odzyskanie mojego życia. Byłam zdeterminowana, by doprowadzić sprawę do końca.
Bez względu na to, jak niebezpieczne może się to okazać. Z Tomem po mojej stronie śledztwo w sprawie podejrzanych interesów Alana i Tary przybrało na sile. Każdy dzień przynosił nowe odkrycia, a z każdym dowodem czułam, że moja determinacja twardnieje. Nie byłam już bierną żoną obserwującą, jak jej świat się rozpada. Stałam się aktywnym graczem w mojej własnej historii. Pewnego popołudnia spotkałam się z Tomem w małej kawiarni, gdzie atmosfera tętniła rozmową i zapachem kawy. Gdy usiadłam na swoim miejscu, zauważyłam poważny wyraz jego twarzy. Dorothy, mam dla ciebie kilka nowości, powiedział, pochylając się bliżej. Chodzi o Alana i Tarę. Zapytałam z przyspieszonym biciem serca. Tak, odpowiedział. Śledziłem ich ruchy i finanse. Wygląda na to, że spotykali się z niebezpiecznymi ludźmi. Niebezpiecznymi ludźmi? Powtórzyłem, zaciskając żołądek. Co masz na myśli? Tom wziął głęboki oddech. Odkryłem, że Tara ma powiązania z syndykatem narkotykowym działającym w Dallas. Alan może nie być tylko biernym uczestnikiem. Może być aktywnie zaangażowany w ich operacje. Mam dowody na to, że dokonywał znacznych wypłat gotówki, które zbiegały się w czasie z tymi spotkaniami. Ogarnęła mnie panika. Co to dla mnie oznacza? Jeśli są powiązani z syndykatem narkotykowym, mogą wziąć odwet, jeśli dowiedzą się, że prowadzę śledztwo. To realna możliwość, przyznał Tom. Ale musimy postępować ostrożnie. Informacje, które posiadam, są cenne i jeśli uda nam się je przedstawić władzom, mogą doprowadzić do ich aresztowania. Musimy tylko zebrać więcej dowodów, by wszystko się potwierdziło. Czując ciężar całego świata na swoich barkach, skinąłem głową. Rozumiem. Jestem gotów zrobić wszystko, co trzeba. Tom przedstawił plan. Chcę namierzyć ich następne spotkanie. Jeśli uda nam się złapać ich na gorącym uczynku lub podsłuchać coś obciążającego, może to dać nam przewagę, której potrzebujemy. W następnym tygodniu wprowadziliśmy nasz plan w życie. Czułem mieszankę strachu i podekscytowania, gdy ustawiliśmy się przed nieokreślonym magazynem, w którym Alan i Tara mieli się spotkać. Musiałem sobie przypominać, że robię to dla własnej przyszłości i sprawiedliwości. Wraz z zapadnięciem zmroku cienie stawały się coraz dłuższe, a ja czułam, jak adrenalina buzuje w moich żyłach. Tom i ja czekaliśmy cicho w jego samochodzie. Światła uliczne rzucały niesamowity blask. Po napiętej godzinie zobaczyłam Alana podjeżdżającego swoim eleganckim czarnym sedanem, a chwilę później Tarę wślizgującą się na miejsce pasażera.
Moje serce przyspieszyło, gdy zdałam sobie sprawę, że to jest to. Kropka Bądź cicho i przygotuj telefon do nagrywania, poinstruował Tom. Jego głos ledwo przekraczał szept. Przytaknęłam, a mój puls przyspieszył, gdy samochód Alana zaparkował przed magazynem. Obaj wysiedli i widziałam, że ich język ciała był napięty. Alan żywo gestykulował. A Tara zdawała się uważnie słuchać, z poważnym wyrazem twarzy. Tom i ja podeszliśmy bliżej, próbując wyłapać urywki ich rozmowy. Trudno było to usłyszeć, ale wyłapałem słowa, które przyprawiały mnie o skurcze żołądka. Przesyłka, płatność i dyskrecja. Nagle podjechał duży van i wysiadło z niego kilku mężczyzn. Wyglądali szorstko, z poczuciem zagrożenia, które przyprawiało mnie o dreszcze. Wymieniłam zmartwione spojrzenie z Tomem, który już nagrywał. Musimy się zbliżyć, szepnął pilnie. Gdy skradaliśmy się do przodu, moje serce przyspieszyło. Wiedziałam, że przekraczam granicę, ale zaszłam za daleko, by teraz się wycofać. Mężczyźni mówili cicho, ale wyczuwałam napięcie między nimi a Alanem. Stawka była wysoka, a ja byłam przerażona tym, co może się wydarzyć. Upewnij się, że wszystko jest gotowe na następną dostawę. Nie możemy sobie pozwolić na żadne błędy, powiedział Alan. Jego głos był spokojny, ale z nutą niepokoju. Właśnie wtedy jeden z mężczyzn odwrócił się, a ja poczułam, jak oddech więźnie mi w gardle. Widziałam już tę twarz. Należała do znanego przestępcy powiązanego z syndykatem. Ręce mi drżały, gdy nagrywałem, wiedząc, że jest to dowód, którego desperacko potrzebowaliśmy. Gdy spotkanie trwało dalej, zobaczyłem, jak Tara wyciąga teczkę i otwiera ją, odsłaniając stosy gotówki. Serce mi zamarło. To było potwierdzenie ich nielegalnej działalności, którego potrzebowaliśmy. Szepnąłem do Toma, to jest to. Musimy to zgłosić. Zanim zdążyłem powiedzieć coś więcej, przerwał nam głośny hałas. Z tyłu magazynu rozległ się huk. Mężczyźni podskoczyli, a Alan odwrócił się gwałtownie, a jego wyraz twarzy zmienił się na zaniepokojony. Co to było? Szczeknął. Ogarnęła mnie panika, a Tom i ja schowaliśmy się za pobliskim samochodem, a serca waliły nam jak oszalałe. Było jasne, że sprawy wymkną się spod kontroli. Byłam przerażona, ale poczułam też przypływ determinacji. Nie byłam już tylko zdradzoną żoną. Byłam kobietą gotową odzyskać kontrolę nad swoim życiem.
Bez względu na ryzyko. Trzymaj się blisko, szepnął Tom, skanując wzrokiem okolice. Musimy być ostrożni. Gdy obserwowaliśmy rozwój wydarzeń, zdałam sobie sprawę, że droga do sprawiedliwości będzie o wiele bardziej niebezpieczna, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałam. Stawka była wyższa niż kiedykolwiek, a ja byłem zdeterminowany, by doprowadzić sprawę do końca, bez względu na to, co mnie czekało. Gdy przykucnęliśmy za samochodem, poczułem, jak serce wali mi w piersi. Katastrofa, która zaskoczyła wszystkich, miała miejsce zaledwie chwilę temu, ale zburzyła napiętą atmosferę. Tom i ja wymieniliśmy zmartwione spojrzenia, zdając sobie sprawę, że to może być nasza jedyna szansa na zdobycie solidnych dowodów zaangażowania Alana i Terry w nielegalną działalność. Twarz Alana wykrzywiła troska, gdy zwrócił się do Terry. Zostań tutaj. Sprawdzę to, powiedział. W jego głosie słychać było napięcie. Poszedł w kierunku źródła hałasu, zostawiając Tarę i mężczyzn zdenerwowanych. Myślisz, że to policja? Szepnął jeden z mężczyzn, nerwowo rozglądając się dookoła. Nie wiem, ale nie możemy ryzykować. Jeśli nas złapią, będzie po wszystkim, powiedział Alan niskim, ale stanowczym głosem. Tom pochylił się bliżej, rejestrując każde słowo na swoim telefonie. Poczułam przypływ adrenaliny, gdy zdałam sobie sprawę, że jesteśmy o krok od odkrycia wszystkiego. To był moment, na który czekałem. Alan odsunął się w cień, a Tara chodziła nerwowo, obgryzając paznokcie. Napięcie było wyczuwalne, gdy pozostali mężczyźni mruczeli między sobą, ich niepokój wzrastał. Spojrzałam na Toma, który skinął głową, zachęcając mnie do dalszego nagrywania. W tym momencie drzwi magazynu otworzyły się, a grupa policjantów wpadła do środka, wykrzykując komendy. Wszyscy stać! Ręce do góry, rozkazali. Wybuchła panika, gdy mężczyźni zaczęli się podporządkowywać. Twarz Terry zbladła, a do jej świadomości dotarło, że wszystko się rozpada. Alan rzucił się z powrotem do grupy, tylko po to, by znaleźć się w otoczeniu funkcjonariuszy. Co tu się do cholery dzieje? Krzyknął, a w jego głosie słychać było zmieszanie i złość. Jest pan aresztowany za handel narkotykami i spisek, powiedział jeden z funkcjonariuszy, podchodząc do niego z kajdankami w pogotowiu. Poczułem falę ulgi, gdy zdałem sobie sprawę, że nasze wysiłki się opłaciły. Tom i ja wymieniliśmy podekscytowane spojrzenia. Koszmar dobiegał końca. Kiedy Alan został skuty, odwrócił się do mnie, a jego oczy wypełniły się wściekłością. Dorothy, to wszystko twoja wina. Musiałaś wsadzić nos tam, gdzie nie należy, krzyknął, a jego głos odbił się echem w nocy. Stałam twardo, nie cofając się. Dokonałeś wyboru, Alan. Wybrałeś Tarę i przestępcze życie zamiast naszego małżeństwa.
Nie możesz mnie winić za to, że chcę znać prawdę. Tara płakała, jej brawura rozpadała się, gdy policjanci ją wyprowadzali. Alan, co my teraz zrobimy? Obiecałeś mi, błagała. Zamknij się. Alan szczeknął. Jego gniew był skierowany na nią. Widziałem pęknięcia w jego fasadzie. Człowiek, którego kiedyś kochałam, został pozbawiony wszystkiego, co zbudował dzięki kłamstwom i oszustwom. Gdy policja zaczęła zbierać dowody z miejsca zdarzenia, poczułam, że wszystko jest zamknięte. Tom i ja dostarczyliśmy im nagrania, które zrobiliśmy, szczegółowo opisując wszystko, czego byliśmy świadkami. Nie chodziło tylko o zdradę Alana. Chodziło o sprawiedliwość dla wszystkich, którzy zostali dotknięci jego działaniami. Kilka dni później siedziałem na sali sądowej z ciężkim, ale zdeterminowanym sercem. Alan i Tara stali przed sędzią. Ciężar ich zbrodni został obnażony przed wszystkimi. Dowody były przytłaczające, a prawda w końcu wyszła na jaw. Oskarżono ich o wiele przestępstw, w tym handel narkotykami i defraudację, a konsekwencje były surowe. Gdy uderzył młotek, skazując ich na dziesięć lat więzienia. Poczułem mieszankę ulgi i wzmocnienia. Sprawiedliwość została wymierzona. Odzyskałem kontrolę nad swoim życiem i wiedziałem, że w końcu mogę iść naprzód. Z Alanem i Tarą za kratkami zacząłem odbudowywać swoje życie. Sophie stała u mojego boku przez cały ten czas, a ja zacząłem na nowo odnajdywać radość. Nawiązałam nawet ponownie kontakt z Markiem, starym przyjacielem, który zawsze mnie wspierał. Nasz związek rozkwitł, zakorzeniony w zrozumieniu i wzajemnym szacunku. To doświadczenie nauczyło mnie, że jestem silniejsza, niż kiedykolwiek zdawałam sobie sprawę. Zdrada mogła zniszczyć mój świat, ale nie mogła mnie zdefiniować. Stawiłam czoła ciemności i wyszłam z tego zwycięsko. Dalsza droga wciąż była niepewna, ale po raz pierwszy od dłuższego czasu czułem nadzieję na przyszłość. Byłem gotowy, by ją przyjąć, już nie tylko przetrwać, ale prosperować, wypełniony nowymi początkami i nieskończonymi możliwościami.